Hej, z tej strony RobiS, witam Was w kolejnym odcinku z serii poradników. Dzisiaj zaprezentuję Wam stronę, na której zdobywamy punkty i wymieniamy je na nagrody. Na początku wchodzimy w link podany w opisie, rejestrujemy się, potwierdzamy e-mail, wracamy na stronę i logujemy się. Po zalogowaniu ujrzymy taką stronę i codziennie mamy do wykonania zadania, za które jest tam jeden punkt przykładowo. I dzisiaj jest takie zadanie, że musimy przeczytać poniższy tekst i odpowiedzieć na pytanie. Pytanie jest, kto jest autorem powyższego wiersza. Zaznaczamy, klikamy sprawdź, chwilę czekamy i jeżeli zaznaczyliśmy dobrą odpowiedź, dostaniemy jednego punkta. Kolejny sposób na zdobywanie punktów to gry. Pierwsza gra to loteria. Wybieramy 5 liczb i obstawiamy punkty. Możemy obstawić maksymalnie 10 punktów. Jeżeli jakaś liczba, na którą obstawiliśmy, zostanie wylosowana, dostaniemy dwukrotność postawionej stawki. Czyli przykładowo stawiam 10, zostanie wylosowana 18, no to na następny dzień dostanę 20 punktów. Kolejna gra to tajemnicze pudła. Codziennie otwieramy po jednym pudle i możemy trafić tam od 1 do 5 punktów. Są też pudła, w których nic nie dostajemy. Kolejną grą jest szczęśliwy los. Kupujemy tutaj los za 2 punkty i możemy wygrać ich nawet 5. Wygląda to tak. Klikamy, odejmują nam się 2 punkty i na przykład teraz wygrałem 3, czyli jestem 1 punkt na plusie. Wróćmy jeszcze do pudeł, otworzymy sobie to. Niestety dzisiaj nic nie trafiłem. Codziennie za zalogowanie otrzymujemy 5 punktów, jeżeli mamy konto darmowe. Jeżeli mamy konto premium, otrzymujemy ich 10. Jest też tutaj system poleconych, który wygląda tak, że jeżeli ktoś zarejestruje się z naszego linku i zdobędzie 20 punktów, to my dostajemy 5 punktów. Jeżeli ktoś kupi konto premium na 30 dni, to my dostaniemy konto na 3 dni. Niżej macie też grafikę reklamową w wersji ruchomej i nieruchomej. Tak wygląda wersja nieruchoma.
A tak wersja ruchoma. Możecie ją sobie wklejać do opisu, na przykład na jakichś forach i tym podobne. Co miesiąc na stronie odbywa się restock. Jak wygląda restock? Wchodzimy tutaj w nagrody i o danej godzinie nagrody będą uzupełniane. I kto pierwszy kliknie w przycisk, który tutaj będzie wyświetlony i uzupełni tam coś, czy coś w tym stylu, wygrywa nagrodę. Jeżeli klikniecie tutaj w moje konto, uzupełniacie swoje dane i po paru dniach administrator wysyła do Was nagrodę. Takie są nagrody dla użytkowników z kontem darmowym, a takie dla użytkowników z kontem premium. Ja jestem zarejestrowany w serwisie jakieś 4-5 dni i już mam uzbierane 49 punktów. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.